Telewizja Master gościła w Krynce na zaproszenie tamtejszego klubu szachowego, który zorganizował kolejne rozgrywki królewskiej gry.
Spotkaliśmy się, aby rozegrać kolejny już dziewiąty turniej szachowy pamięci łukowskich żołnierzy wyklętych. Rozgrywamy dwa turnieje, jeden w formule Open, drugi w kategorii dzieci do lat 10. Ranga tych turniejów jest dosyć wysoka, ponieważ turniej Open zgłosiliśmy do międzynarodowej organizacji FIDE. Dzięki temu zawodnicy mają okazję zdobyć lub poprawić swój ranking szachowy międzynarodowy w szachach szybkich. Natomiast drugi zgłosiliśmy do Polskiego Związku Szachowego. Dzięki temu zawodnicy dzieci do lat 10 mają możliwość zdobycia swoich pierwszych tytułów szachowych piątej i czwartej kategorii.
Turniej szachowy w Krynce był swoistą lekcją historii.
Wiem, że historia Polski jest bardzo skomplikowana. Wiem, że dzisiaj są tacy, którzy żołnierzy wyklętych nie chcą, nazywają ich bandytami, ale my jako środowisko szachowe tutaj w Krynce chcemy oddać im hołd, bo walczyli za ojczyznę, a następnie ta ojczyzna nie odwdzięczyła im się tak jak należy, pogardzała ich i czasami skazywała na śmierć. Wiem, że są wśród nich ludzie z naszego regionu, jak chociażby tak zwany Kulawy Antek pochowany na cmentarzu w Trzebieszowie, któremu oddawaliśmy hołd. Wiem też, że na naszej ziemi, w lasach Jaty, toczyły się walki, gdzie wielu akowców po wejściu systemu władzy sowieckiej musiało się ukrywać. Dlatego niezwykle ważne jest kultywowanie tej tradycji, przekazywanie tej wiedzy również najmłodszemu pokoleniu, które tutaj gra. Bardzo cieszymy się, że tak licznie reprezentowane jest grono uczniów, dzieci na naszym turnieju. Jest to już 9. turniej. Mam nadzieję, że uda nam się go dalej kontynuować i włączają się to też jest ważne, bo patronat honorowy objął dzisiaj Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło Łuków. Pan wójt, nagrody sponsorowane są przez Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, także niezwykle nas to cieszy.
Jestem zaskoczony taką ilością młodych ludzi, bardzo młodych, dzieci nawet. Myślę, że to początki podstawówki, to jest to królewska gra. Co prawda sam nie gram, ale no, mówi się, że jak ktoś gra w szachy, to jest mądrym człowiekiem. To cieszy, że tyle tych mądrych ludzi nam przybędzie. I my jako Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej z radością patronujemy takim uroczystościom.
upamiętniających żołnierzy wyklętych. Także jeszcze raz dziękuję organizatorom za zaproszenie. Przekazaliśmy takie broszurki o kapitanie Ostoi napisane przez pana z IPN-u, także myślę, że przybliżą historię tutaj naszego lokalnego środowiska związanego z żołnierzami wyklętymi.
Cieszę się, że gmina Łuków od wielu już lat wspiera realizację tego przedsięwzięcia, tego turnieju dedykowanego pamięci łukowskich żołnierzy wyklętych. Dziękuję oczywiście organizatorom, czyli klubowi szachowemu Hetman Krynka za od 9 lat już organizację tego turnieju. Na początku z nami byli przedstawiciele czy dzieci żołnierzy wyklętych. Teraz z racji wieku te osoby już po prostu mają trudności z dotarciem, ale cieszę się również, że honorowy patronat nad tym wydarzeniem objął Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, którego też jestem członkiem. No i że my, ci młodzi, to młodsze pokolenie, też włącza się w tego typu inicjatywy. Oprócz tych wszystkich stricte realizowanych przez Światowy Związek, to wspieramy również przynajmniej patronatem, jakimiś drobnymi nagrodami również tego typu przedsięwzięcia. Cóż, oprócz tego, że na pewno podstawową frajdą dla uczestników jest sama gra, to również wspomnienie tych wszystkich osób, tych wszystkich ludzi, którzy w naszym środowisku, w naszej okolicy oddali życie, zdrowie za wolność ojczyzny, to budujące. My jako gmina chętnie wspieramy tego typu przedsięwzięcia, tym bardziej te, które nie są tylko jednorazowymi zrywami, tylko są kultywowane, kontynuowane. A tu już mówię po raz 9, także to bardzo ważne i dziękuję jeszcze raz wszystkim organizatorom, współorganizatorom, bo tu wiele osób musiało się przyczynić do tego, żeby taką imprezę zorganizować, a potem ją oczywiście kultywować, kontynuować. Także ogromne podziękowania jeszcze raz dla wszystkich członków klubu, którzy włączyli się w to przedsięwzięcie.
W grupie Open, w której startowało 43 uczestników, najlepszy okazał się Bartosz Kotarski, który wyprzedził Szymona Suskę i Mateusza Strusa. W grupie dzieci do lat 10 na starcie stawiło się 13 młodych miłośników szachów. Bezkonkurencyjnym zwycięzcą został Bartłomiej Piątkowski, drugie miejsce przypadło Franciszkowi Drosiowi, a na trzecim stopniu podium uplasował się Wojciech Niezgoda.